No i słuchajcie, jestem już w kolejnym, y, kolejnym filmiku. Tym razem otwieramy następną przesyłkę ze sklepu internetowego. Zakupiłem jeszcze więcej tutaj akcesorii do kart. Zaraz wam tutaj pokażę tutaj rachunek, może rachunek schowam. Zrobiłem sobie taki zakup, zobaczcie, top y, loadery, toploadery takie Ultra Pro na karty, na karty te lepsze, a nie, ale nie najlepsze, bo oczywiście na najlepsze, tak jak widzieliście w poprzednim filmiku, mam holderki na magnes super twarde, twarde, super wytrzymałe, które na pewno nie pozwolą nam uszkodzić jakiekolwiek karty. A na te też bardzo dobre, ale, ale, ale może nie aż tak. Mamy tutaj te toploaderki i one też nam się bardzo przydadzą, bo, bo tych kart mam sporo i będę chciał sobie je tutaj ładnie utrzymać. Zaraz pokażę wam, co tu jeszcze mam. Tylko wezmę to pudełko, bo jest dosyć spore i nam się tutaj nie mieści to wszystko. W każdym razie zobaczcie, mamy y, oczywiście te toploaderki, a tutaj mamy, kupiłem sobie folijki. Oczywiście zanim umieścimy, y, zanim umieścimy naszą kartę w, w takim toploaderku, to warto ją włożyć wcześniej w folijkę, żeby ona, bo wiadomo, że toploader jest troszeczkę, y, troszeczkę większy niż karta i, i ona tam, jeśli to gdzieś tam przenosimy, ruszamy, to ona by się rysowała, yy, bo by się tam kręciła w środku, ale jeśli będzie w folijce, to będzie wszystko ok, nic się nie będzie działo. I zobaczcie, kupiłem sobie kilka, no sporo, <laughs> kilka tysięcy można powiedzieć, bo w takiej paczuszce, yy, paczuszce mieści się sto sztuk, także kupiłem sobie kilka tysięcy tych kart, yy, kilka tysięcy yy, sztuk tych kart, a kilka paczek yy, na swoje karty, no bo wiadomo, że o karty musimy dbać. I już jedziemy z następnym, a tutaj mamy takie koszulki do albumów, oczywiście też na jakieś fajniejsze karty, nie na wszystkie, nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale nie na wszystkie karty, oczywiście mamy albumy takie wydawane przez Panini, na te, które nie mamy, czy na jakieś wartościowe, czy na jakieś specjalne serie, kupiłem sobie takie koszulki specjalne. To są koszulki Ultra Pro, Ultra Pro, przepraszam, już tutaj od gadania trochę mi się język plącze. Ultra Pro Platinum, Platinum. Platinum to są takie najlepsze karty i dla porównania sobie też kupiłem Ultra Pro, Pro, <laughs> kurde, Ultra Pro koszulki Silver. Chciałem sobie kupić Platinum i Silver, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. Czy to w ogóle jest... Tak, słuchajcie, Platinum jest, Platinum, to, to jest Platinum, oczywiście takie sygnowane.
przez firmę Ultra Pro. To są te, te koszulki Platinum, to są najlepszej jakości, takie najtwardsze i widać, że takie bardziej wytrzymałe. A Silver to też jest górna półka koszulek, ale troszeczkę takie miększe, także też y, troszeczkę tańsze i, i jeśli ktoś chce tam, nie chce wydawać może, chociaż to różnica jest taka minimalna, nie, no bo to taka paczuszka, paczuszka y, składająca się z dziesięciu, z dziesięciu takich, y, takich koszulek kosztuje bodajże y, około ośmiu dziewięciu złotych, także no przy, powiedzmy, że te, y, te Platinum kosztują dziewięć złotych, a te Silvery, te troszeczkę y, takie cieńsze, kosztują osiem złotych, także to jest na dziesięciu, to jest y, złotówka różnicy, czyli jakieś dziesięć złotych na dziesięć groszy na, na, y, na całej y, dziesięć groszy na jednej takiej kartce. Tych Platinum kupiłem sobie całą, całą paczkę. W takiej paczce mieści się sto, sto tych, tych koszulek. To jest bardzo ważne, bo to jest, nie zawierają P V C, czyli tych związków takich, które powodują, że może nam się karta zniszczyć. Nie w każdej koszulce, nie w każ-, pamiętajcie, nie w każdej folice możemy trzymać karty, bo, bo karty, jak wszystko inne, wchodzi w reakcję z różnymi plastikami i, i, i jeśli, koszu-, jeśli taka koszulka czy jakąś folijkę weźmiecie nieprzystosowaną, nie, nie, nie nadającą się do kart, to na pewno po jakimś czasie, wiadomo, nie po roku, po dwóch, ale po kilku latach na pewno y, będzie to miało jakieś tam oddziaływanie na, na tą kartę. Tak więc każdemu polecam kupować sobie specjalne folijki, specjalnie tak jak widzicie tutaj cały wypis, y, jakie one tutaj mają właściwości. I najważniejsza rzecz oczywiście, że nie zawiera P V C. I to samo jest, to samo jest na tych toploaderkach. Tak więc widzicie troszeczkę toploaderki jeszcze tak dla, dla dodania kosztuje około czterdzieści groszy sztuka, więc tak jak mówię, jest to wersja taka bardziej ekonomiczna niż, yy, niż holderki, bo holderki, tak jak mówiłem, około sześć siedem złotych, te najcieńsze, a te większe, te grubości, no to już tam około dziesięć złotych. Tak więc, yy, tak więc to jest taka wersja ekonomiczna, ale też bardzo dobrze przydająca się do, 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 do zabezpieczenia karty. Na przykład jak wysyłacie, czy, czy gdzieś na półeczkę sobie układacie.
To można sobie w takie toploaderki schować. Tak więc to druga część mojego filmiku z dzisiejszych zakupów i za chwilę zrobimy trzecią część, na której już będę pokazywał ten mega zestaw startowy, który, który kupiłem też dzisiaj i oczywiście będę szukał tutaj karty Wojtka Szczęsnego, ponieważ nie mam jeszcze tej X X L-ki Wojtka Szczęsnego, a bardzo chcę ją trafić, żeby mieć już to zamknięte za sobą wszystko. Także na teraz to wszystko. Za chwilę zapraszam na kolejny filmik. Cześć!